Się teraz taki człowiek o nazwisku Grabowski. Zaś teraz Polaków się batorzy, że Polacy mordowali w czasie drugiej wojny światowej. Wiecie co? Ja już nawet nie protestuję. Niedawno się z Kanadyjczykiem spotkałem i on mówi, mordowaliście Żydów w czasie wojny. I wiecie co zrobiłem? Przytaknąłem! Bo ile mogę udowadniać, że nie jestem wielbłądem? Ile? Wniosek mam taki. Słabeśmy kondycji duchowej. Dmowski mówił, państwa nie ma, naród ma być silny. A tu ani państwa nie ma, ani silnego narodu nie ma. Chorujemy na słabiznę. Ale może to wszystko sobie wymyśliliśmy. Po co nam ta Polska? Po co nam niepodległość? Po co nam gospodarka? Po co nam język polski? No zastanówcie się, czy to nam coś daje? W noc stalinizmu w pięćdziesiątym pierwszym, drugim, trzecim roku, w pięćdziesiątym wydawano rocznie kilka wydań pana Tadeusza. Wydawnictwo Czytelnik, Iskry, Nasza Księgarnia. Widziałem te wydawnictwa. No przecież nie mogę być idiotą. Pan Tadeusz to jest kultywowanie polskości. Tam jest cały kod polski zawarty w panu Tadeuszu. Czy wiecie, ile było wydań pana Tadeusza od osiemdziesiątego dziewiątego roku w Polsce? Trzy! Trzy wydania od osiemdziesiątego dziewiątego roku, w tym jedno dwujęzyczne, angielsko-polskie. Bardzo piękne zresztą. Tusk, którego wybraliście Polacy na premiera, powiedział: Polska to nienormalność, wszystko co polskie budzi we mnie nieodmienny bunt. To powiedział Tusk. I obecna władza nie przypomina mu tego codziennie. Gdybym był władzą, to bym zaczynał przemówienia tak. Pan Tusk w osiemdziesiątym ósmym roku powiedział, Polska to nienormalność. Każde moje przemówienie bym tak zaczynał. A wiecie dlaczego? Bo Tusk to dla mnie wróg! I wroga się nie głaszcze po główce, ani nie drapie po jajeczkach, tylko się go wali w mordę albo się go obraża. Żadnego szacunku do wrogów. Żadnego szacunku do wrogów. Dobry wróg to martwy wróg. Nie dajcie sobie wbić do głowy jakiejś tolerancji czy jakiegoś miłosierdzia. Dobry banderowiec to martwy banderowiec. Stefan Bandera żył sobie w Niemczech, aż go dosięgła kula kagiebowska. I bardzo dobrze. Nie potrafili Polacy tego zrobić, zrobili to Rosjanie. Bo my, my się nie mścimy. My się nie mścimy. No to jak my się nie mścimy, to co kilkadziesiąt lat nasze pisklaki idą na rzeź. Bo się nie mścimy.
My się nie mścimy. A co tam? dwieście tysięcy młodych Polaków do ziemi. Co tam? Ważmy tę krew. Śmierć banderowskim bydlakom. Bezwzględna. Ratuj Polskę, bij banderowca. Mogę w nieskończoność takie hasła tworzyć. Polacy, wzbudźcie w sobie czujność. Ja już nie mówię o nienawiści, bo ponoć ona jest słaba. Ponoć nienawiść do wroga jest słaba. No więc wymyślono Polakom hasło: miłuj nieprzyjaciół swoich. Banderowca pomiłujesz, to ci gardło poderżnie. Nie ma zgody z banderyzmem. Nie ma zgody na banderyzm w Polsce. Nie ma zgody na ukraińskie miejsca pracy w Polsce. Nie ma miejsca na banderowców w Polsce. Nie ma! Bo jeśli będzie, to nas nie będzie, szanowni Polacy, nas nie będzie. I jak mówią nasi sąsiedzi Rosjanie, wsio будет, tylko Polszy nie будет. A co? I proponuję zmienić hymn. Tam jest taka zwrotka. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. A jak ten Bonaparte zwyciężył? Toć pobity został, a my z nim. Zamieńmy go, tego szubrawca, który nas oszukał, okradł.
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 Sumy bajońskie, młodzież polską na rzeź puścił. Zmieńmy tego Bonapartego na Sobieskiego. Pasuje. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Jan Sobieski, jak zwyciężać mamy. Jakie to aktualne, bo my się będziemy za chwilę musieli bić z banderowcami i z, i z islamistami, szanowni państwo. Ja się już z nimi biłem na Reducie Ordona na Ochocie. Stanął przede mną imam i ze swoim uśmieszkiem miłosiernym chciał kwiaty składać. Przegoniłem go. Powiedziałem mu, że jego szerokość geograficzna nie jest tu, tylko gdzie indziej. Nie, da, nie bójmy się, Polacy! Nie bójmy się! Potrafimy Cyganów gonić z obejścia. Widziałem na własne oczy, jak Cygan przyszedł z telefonami komórkowymi handlować w jednej wiosce, to spuścił gospodarz psa. A cóż takiego ten Cygan złego chciał zrobić? Pohandlować chciał, ale na banderowca psa nie spuścimy.
Jan Paweł drugi powiedział, szlachetny naród ukraiński, cały świat to słyszał przecież w Kijowie.
Tak, możliwe. Pamiętam prezydenta Janukowycza, jak robił porządki po, Jusz, po Juszczence. Pamiętacie Juszczenko taki ciapaty na gębie? Taki, co go niby otruli, ale ożył, tak? Umarł, ale ożył.
Stawiał pomniki Banderze.
Przyszedł Janukowycz, wyrzynał te wszystkie pomniki. Polacy, Doceńmy sojuszników naturalnych. Juszczenkę, Łukaszenkę. Naprawdę jesteście przeciwko Łukaszence? Naprawdę jesteście za tym, żeby opozycja białoruska wzięła władzę na Białorusi i wpuściła tutaj tę hołotę balcerowiczowską? Ludzie, myślcie, kojarzcie fakty, bo was rozjadą w biały dzień. Chciałbym, szanowni państwo, widzieć taki moment, że stoimy tutaj, a tam w tym budynku w Sejmie jest uchwalona ustawa antybanderowska. Chciałbym.
My też.
Polacy, do wyborów, do samorządów, do samorządów pilnujcie Polski, bo za chwilę się okaże, że dwadzieścia cztery osoby w Radzie Gminy, z tego czterech Polaków, dwudziestu Ukraińców. Tak będzie. Tak już jest w niektórych miejscach. Pozwólcie mi skończyć, co?
Tak, tak, pozwalamy.
Okrzyk trzeba wznieść, ale taki...
Zbrodnie U P A pamiętamy, banderowcom żyć nie damy.
Zbrodnie U P A pamiętamy! Banderowcom żyć nie damy! Zbrodnie U P A pamiętamy! Banderowcom żyć nie damy! Ratuj Polskę, bij banderowca! Czołem wielkiej, wolnej, narodowej Polsce!
Czołem!
Nie ma za co. Na zdrowie!
Na zdrowie!